W świecie sztuki i rozrywki każdy aktor zostawia swój ślad, jednak nie wszyscy mają to szczęście, by ich odejście było spokojne i przewidywalne. W drugą sobotę września polska scena filmowa i telewizyjna doświadczyła przygnębiającej straty. Piotr Nowakowski, mający zaledwie pięćdziesiąt lat, zmarł nagle, pozostawiając za sobą niewyobrażalny ból swoich bliskich. Przez lata zasłynął z ról w popularnych produkcjach takich jak Klan, Pitbull, Na dobre i na złe oraz Zaraz wracam. Jego talenty aktorskie dostarczyły wielu emocji i radości widzom, a osobowość sprawiła, że wielu go zapamięta jako człowieka pełnego ciepła i uśmiechu. O tej tragicznej wiadomości poinformowała jego żona Magdalena, która w poruszającym wpisie w mediach społecznościowych zwróciła się do swoich obserwatorów z prośbą o modlitwę za ich dzieci, Idę i Janka. To publiczne wyznanie emocji pokazało, jak ciężką stratę poniosła cała rodzina. Fala wsparcia zalała media społecznościowe, a fani i przyjaciele aktora dzielili się swoimi kondolencjami. W komentarzach można było wyczuć ogromny smutek i niedowierzanie. Wiele osób podkreślało, że był to odszedł nagle, zaskakując wszystkich, którzy go znali. Ludzie wspominali o jego pogodnej duszy, zaznaczając, że była to osoba, która zawsze niosła ze sobą pozytywną energię. Marcin Kwaśny, również aktor i bliski przyjaciel Piotra, podzielił się swoimi refleksjami na temat nagłego odejścia kolegi. W jego słowach można było wyczuć głębokie emocje i żal. Proszę was o modlitwę za mojego kolegę Piotra. Zmarł nagle w wieku pięćdziesięciu lat. Osierocił żonę i dwójkę dzieci. Miał w sobie Bożą iskrę i pogodę ducha. Wierzę, że nadal się uśmiecha, będąc już po tamtej stronie. Do zobaczenia, Piotrze. Jeszcze dokończymy naszą rozmowę, napisał Kwaśny, oddając hołd nie tylko aktorstwu Nowakowskiego, ale także jego niezłomnemu charakterowi. Odejście Piotra Nowakowskiego pozostawia za za sobą nie tylko pustkę w sercach najbliższych, ale także w branży filmowej, która straciła jednego z tych, którzy nigdy przestawali inspirować swoich widzów. Każdy, kto miał przyjemność poznać go osobiście czy oglądać na ekranie, będzie go pamiętał jako osobę, która nigdy nie traciła optymizmu, a jej tragiczna śmierć wstrząsnęła światem, w którym przez lata harmonijnie się poruszał. W tym trudnym czasie dla rodziny, przyjaciół i oddanych fanów pozostaje nam tylko wyrazić nasze współczucie i nadzieję, że uda im się znaleźć ukojenie.